Kim byli cichociemni? Cichociemni, czyli można powiedzieć taka legenda, ludzie, którzy bardzo mocno odznaczali się w czasie drugiej wojny światowej. Oczywiście wtedy takich postaci walczących, wspierających odzyskanie niepodległości w Polsce było bardzo wielu. Ale cichociemni bardzo mocno się z tego wszystkiego wyróżniają, ponieważ stanowili coś nowego, coś, co dopiero zaczęło się pojawiać nie tylko, można powiedzieć, wśród tych walczących Polaków, ale wśród w ogóle walczących w czasie drugiej wojny światowej. Byli to polscy żołnierze, chociaż to słowo żołnierze nie jest do końca trafne, szkoleni w czasie drugiej wojny światowej na terenie Wielkiej Brytanii oraz we Włoszech, którzy po specjalistycznym przeszkoleniu byli zrzucani na spadochronach albo też w inny sposób dostawali się do okupowanej Polski. Czyli żołnierze, którzy walczyli w Wielkiej Brytanii, później we Włoszech, przechodzili odpowiednie przeszkolenie i trafiali do Polski. Do Polski, która była okupowana przez nieprzyjaciół. Oczywiście cichociemni zgłaszali się, musieli być ochotnikami i gdy spełniali odpowiednie warunki, byli po cichu przenoszeni do miejsc, gdzie odbywały się odpowiednie szkolenia. Właśnie niektórzy uważają, że to ciche znikanie z tych właściwych oddziałów spowodowało, że nazywają się cichociemni. Natomiast inni uważają, że nazwa wzięła się od tego, że te szkolenia musiały być przeprowadzane w nocy, kiedy trzeba być cicho. Na kursy trafiło dwa tysiące czterysta trzynastu kandydatów, ukończyło go natomiast albo pięćset siedemdziesięciu dziewięciu, albo sześćset pięciu. Tutaj mam różne źródła. Oczywiście to szkolenie było bardzo specjalistyczne i bardzo szerokie. Sabotaż, dywersja, walka wręcz, łączność, czyli mamy przepis na oddziały specjalne. Obecnie nazywamy to oddziałami specjalnymi. Mamy takich oddziałów w Polsce kilka, no o światowej klasie, a wówczas można powiedzieć, było to coś nowego i właśnie tacy byli cichociemni. Co ciekawe, nie byli zwartą formacją, oddziałem wojskowym. Do tego według konwencji genewskiej nie byli żołnierzami. Nie mogli nosić munduru, a po trafieniu w niewolę nie byli traktowani według zasad postępowania z jeńcami wojennymi. Po prostu według konwencji genewskiej ten typ ludzi walczących nie jest traktowany jako żołnierze. Nie był traktowany jako żołnierze. Ale oczywiście to traktowanie jeńców wojennych przez Niemców w okupowanej Polsce W ogóle nie miało nic wspólnego oczywiście z konwencją genewską. Cichociemni byli przerzucani na tereny okupowane, gdzie podlegali rozkazom najpierw Związku Walki Zbrojnej, następnie Armii Krajowej. Oczywiście poza skokami spadochronowymi, którą, których oczywiście była większość, niewielka część dostawała się do Polski poprzez lądowanie samolotów na lądowiskach. Musimy pamiętać, że to przerzucenie z tak dużej odległości do Polski było bardzo, bardzo trudne. Nie mówiąc już o tym, że naprawdę bardzo duże straty odnosiło też lotnictwo. Pamiętajmy, że to nie tylko lotnictwo alianckie, zachodnie, ale też polskie lotnictwo przerzucało cichociemnych do Polski. trzystu szesnastu cichociemnych dotarło do Polski i dwudziestu ośmiu kurierów. Zostali oni prze-, przerzuceni w okresie od piętnastego szesnastego luty tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego, wtedy było to pierwsze próbne przerzucenie, które niestety, chociaż zrzucono Polaków, to nie było do końca udane, a te zrzuty trwały do grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Na tych trzystu szesnastu cichociemnych w czasie zgo-, wojny zginęło stu dwóch, a po wojnie dziewięciu. Więc jak widać, niestety śmiertelność bardzo, bardzo duża. Ale po co ich w ogóle wysyłano? Dlaczego wysyłano tych świetnie przeszkolonych żołnierzy, żeby pom- byli na terenie okupowanym? No i tutaj samo przez się się rozumie, że po pierwsze pomagali, szkolili, wspierali w akcjach. To byli ludzie o specjalistycznym wyszkoleniu, spełniający szereg warunków, którzy po prostu stanowili bardzo ważny element wspierający to polskie podziemie. Oni dosyć, że mieli potężną wiedzę, to byli w stanie tą potężną wiedzę przekazać dalej. To nie tylko chodzi, żeby on był tym sabotażystą, dywersantem i on wykonywał wszystko. On miał też szkolić, on miał pomagać, stać się takim zalążkiem bardziej profesjonalnego, profesjonalnej walki z okupantem. Oczywiście te wysokie kwalifikacje, świetne przeszkolenie powodowało, powodowało, że byli naprawdę bardzo skuteczni. Dzięki temu naprawdę wnieśli bardzo, bardzo wiele w szeregi tego państwa podziemnego, tej walki podziemnej z okupantami. Musimy pamiętać, że to nie było takie proste. Nam Ciężko sobie to wyobrazić, ale wystarczy zagłębić się w literaturę o tym, jak się żyło wówczas. To należy sobie wyobrazić, że ktoś z daleka został przerzucany i musiał w tym państwie walczyć z okupantem, żyć w tym państwie przez na przykład dwa trzy lata. To było coś bardzo, bardzo ciężkiego. Oczywiście cichociemni przeszli do legendy, ale stali się pierwowzorem polskich sił specjalnych. Ponieważ właśnie można powiedzieć, że obecnie te siły specjalne spełniają podobne zadanie. Tylko wybrani ludzie, spełniający odpowiednie warunki, po bardzo ciężkim, bardzo intensywnym i specjalistycznym przeszkoleniu mogą być członkami sił specjalnych. I właśnie tymi osobami byli cichociemni. Można powiedzieć, kim byli cichociemni? Byli polskimi siłami specjalnymi w czasie drugiej wojny światowej. Takie oklepane powiedzenie najlepsi z najlepszych, ale coś, co bardzo dobrze pasuje do cichociemnych. Wybrani, przeszkoleni, zrzuceni na tereny okupowane. Musimy pamiętać, że to było coś o wiele cięższego w większości wypadków niż walka na przykład na froncie zachodnim, w Afryce, we Włoszech, we Francji. Coś bardzo ryzykownego. Po złapaniu, no, cichociemnych czekały tortury i śmierć. Nic innego ich nie czekało. Więc należy o nich pamiętać. Z biegiem czasu pojawi się materiał taki troszkę szerszy, przybliżający niektóre te dokonania cichociemnych, ponieważ takie skrótowe powiedzenie o cichociemnych zawierające się w siedmiu ośmiu minutach to tylko takie przejście po łebkach, ponieważ to jest temat bardzo, bardzo interesujący. Ale na dzisiaj dziękuję i zapraszam ponownie.